Dobrze cię widzieć.
Widzę, że w samą porę. Bezpieczne. Bezpieczne. Wujek Aaron czeka. Co ja się tak stresuję? Fajerwerki? Muszę ich ostrzec, że tu trzeba mieć na nie pozwolenie. Zanim ktoś wezwie gliny. Hej, czy któryś z was ma na to pozwolenie?
A!
Wow!
Mike! Mike! Oddycha, ale...
Zabiorę go do szpitala.
Wiedziałem, że coś się stanie. Czy on z tego wyjdzie?
Raczej tak. Wygląda na to, że tylko zemdlał, ale lepiej nie ryzykować.
Gdzie ja? Spider Man?
Spokojnie. Zabieram cię właśnie do szpitala. I z oczywistych względów muszę wspomnieć, że fajerwerki są w Nowym Jorku nielegalne.
Nie wiedzieliśmy. Były dla naszego brata, Lexa. Straciliśmy go kilka lat temu, a uwielbiał je, więc puszczamy kilka w jego urodziny.
O kurde, współczuję.
Spider Man! Wow!
I już. Mają tu świetnych lekarzy. Dobrze się tobą zajmą.
Dzięki. A zaczekaj. Skoro mieliśmy trefne fajerwerki, może zajrzyj tam, gdzie je kupiliśmy. Doki na północ stąd, między tymi dwoma mostami.
Chyba wiem, gdzie to jest. Rozejrzę się tam. Hej, właśnie odstawiłem Majka. Chciał, żebym sprawdził miejsce, z którego wzięliście fajerwerki.
Chodzi o doki? Dobry pomysł, ale uważaj. Widziałem dwóch uzbrojonych typów. Mieli broń palną.
Będę uważał. Dzięki.
Stary, ostrożnie przy tej beczce! Nie zarobimy ani grosza, jeśli wysadzisz nasz towar! Może sam chcesz to zrobić? Lepiej zajmij się spluwami i daj mi czynić cuda.
Zobacz, mamo. Sprzedaję broń. I fajerwerki. Dwie szklanki strzelniczego wystarczą. Szalić to. Nie robię fajerwerków dla dzieci.
Nie strzelasz się, Spidermanie!
Hej, chłopaki! Chciałem tylko ostrzec was przed jakimiś podejrzanymi typami sprzedającymi trefne... Ej, moment!
Wezwijcie chłopaków! Nie stracimy tego towaru! Musimy wygrać! Pora na dezynfekcję, pająku! Walcie wszystkim!
Damy radę! Pora na rozróbę!
Ratujcie mnie! Spider Man oberwie!
Fajerwerki są podpalone? Rzeka! Wrzucę je do rzeki! Co? Jeszcze dwie się podpaliły? Dobra, ostatnia skrzynka! Nieźle. Wow, naprawdę nieźle. Wszystkiego najlepszego, Lex.
To ty? Stary, oby Mike widział je ze szpitala. Lex byłby w niebo wzięty.
Miłego pobytu w Nowym Jorku. Uważajcie na siebie.
Kolejny dzień, kolejna katastrofa w naszym pięknym mieście. I zgadnijcie, kto jest winny. To miał być rutynowy transport więźniów, ale Spidermani poczuli potrzebę wtrącenia się w sytuację, którą zajmowały się już odpowiednie służby i zupełnie spaprali sprawę. Nowa grupa najemników przechwyciła dwóch super złoczyńców znanych jako Skorpion i Mr. Negative. Niewiele wiadomo na temat członków tej organizacji, poza ich upodobaniem do noszenia skór zwierząt. Ale jedno jest pewne. Spidermani nie zrobili nic, żeby ich powstrzymać. Gdyby policja mogła w spokoju wykonywać swoją pracę, ci kryminaliści nie byliby teraz na wolności. Chyba mamy telefon od świadka tego zdarzenia. Jesteś na antenie.
Cześć, Jonah. Dzięki za wysłuchanie. Chcę tylko powiedzieć, że łżesz jak pies.
Dobra, koniec zabawy!
Wszystko gorzeje! Iskry!
Walcz dalej! Sieci! Zajmij miejsce wśród niegodnych! Uwaga! Trzeba zabezpieczyć tę cysternę. O co im chodziło? Wyglądali jak jacyś sekciarze. Lepiej powiem o tym Pitowi.
Z taką prędkością zaraz kogoś zabiją.
Myślisz, że nas dorwiesz?
Dobra, złole załatwione, a samochód zatrzymany. Brawo ja!
Naprawdę musimy to robić w maskach?
Zależy.
Spokojnie. Nie chcę, żeby bratanek znów skopał mi tyłek. Twój tata patrzył na mnie dokładnie tak samo. Młody?
Martin Lee. Ktoś go wyciągnął.
Wiem, o czym myślisz, Miles. To nie twoja wina. Nie może tu ciągle żyć. To więzienie innego rodzaju.
To nie jest proste.
<laughs> Nigdy tak nie mówiłem. Ale czasem musisz zostawić przeszłość, aby zrobić miejsce dla przyszłości. To dlatego dzwoniłem. Musisz mi w czymś pomóc. Sam mógłbym to zrobić, ale... Zawiasy to prowler na emeryturze.
O co chodzi?
Muszę zabrać stary sprzęt z ulicy. Jest przy starym laboratorium Roxxon blisko Central Parku.
Ta, znam to miejsce. Serio zostawiłeś Prowlera za sobą?
Za nami. Nie zgubiłeś czegoś?
Jak się...
Miles. Jeśli chodzi o Lee, nie bądź głupi.
Ta.
Nie żartuję, Miles. Słyszałem, że gość może zrobić z mózgu jajecznicę. Odpuść sobie. Co jeszcze u ciebie słychać? Jak szkoła? College? Poznałeś kogoś?
Bo ja wiem.
Czyli chyba tak.
Jestem. Czego mam szukać?
Wytęż wzrok, chłopcze. Wgrałem kod Prowlera, kiedy zwinąłem ci maskę.
No jasne.
Skrytka pozostanie ukryta, dopóki nie wykryje mojego kodu. Musisz odszyfrować klucz. Spróbuj. Nie oszukuj. Powoli.
Już.
Nieźle, młody.
Kolejna brama. Super.
Byłby z ciebie niezły prowler. Teraz powinieneś móc wejść do środka.
Wow. To jest totalny odjazd. Ukrył całe pomieszczenie na widoku. Mam to. Powiesz mi w końcu, co to jest?
Stare prototypy stroju. Zachowaj go. To świetna technologia.
Super. Na pewno się przyda.
Słuchaj, to nie jedyna skrytka.
Wujku.
Moja technologia przyda się osobie, która uwolniła Lee. Nie chcę, by wpadła w niepowołane ręce. Tylko tobie mogę ją powierzyć.
Okej, niech będzie.
Współrzędne są w masce. Dzięki, chłopcze. Nie krępuj się.
Ciekawe, co na to powie mama.
Miles, słyszałam, co się stało przy transferze i... Wszystko dobrze?
Tak, mamo. Wszystko gra. Właśnie pomagałem w czymś wujkowi Aaronowi.
O! Co u niego?
No, stara się.
To dobrze.
Zobaczymy się w domu, mamo. I zanim znów spytasz, przyrzekam, że wszystko gra. Te quiero. Mam wolną chwilę. Rozejrzyjmy się po dzielnicy.
Miles, jesteś już w drodze na targi studenckie?
No tak, to przecież dziś!
Pan Atlas tam będzie. Prowadzi najlepsze zajęcia z technologii muzycznej w całym stanie. I podobno będzie rozmawiał o stypendiach.
Mam do niego mnóstwo pytań. Niedługo będę. Ci złodzieje nie mogą się tam włamać.
Myślałem, że jesteś w tym dobry.
Coś tu nie gra.
Spidey
Przeszkadzam? To dobrze.
A tu jest! Gotów na wpierdziel? Jeziony pająk! Moje ulubione danie! Uważaj!
Ta, wpadliście na kiepski pomysł.
Miasto wygląda spokojnie. Nadal nie ma śladu Lee. Ani jego porywaczy. Ciekawe, czy Pete miał więcej szczęścia. Współrzędne pokazują skrytkę na szczycie Braxton Building. Bandziory zaczepiają niewinnych ludzi. Ruszam!
Oddajcie wszystko. Łapcie Spidermana!
Nigdy się nie nauczycie, co?
Padnij! Najpierw w hotelu, potem... Nie cierpię sieci! Dobra, Spidermanie. Zobaczmy, jak teraz.
Wsparcie? Jestem tylko jeden.
W powietrzu, tam! Mam go tutaj!
Następnym razem wezwijcie lepsze wsparcie. Współrzędne pokazują skrytkę na szczycie Braxton Building.
Skąd on bierze te pomysły? Wujku, posłałeś mnie po swoje rzeczy, a nie wspomniałeś o laserach? Muszę jakoś zatrzymać ten wiatrak. No i jest.